Ostre! Cięcia. Nożyczki poszły w ruch, fryzjerka się uwija, a klient? Ta mina mówi wszystko. Klient jest zadowolony.
Dobrze jest. Pierwszy raz takie coś w ogóle widzę, no jestem pod wrażeniem.
Pod wrażeniem był też Sanepid, który postanowił w oryginalnym zakładzie fryzjerskim w Jastrzębiu-Zdroju przeprowadzić kontrolę.
Przeprowadzono w zeszłym tygodniu standardową kontrolę stanu sanitarno-higienicznego, natomiast wyniki tej kontroli stanowią tajemnicę służbową.
Kontrolerów interesowało, czy skąpe kostiumy fryzjerek wyczerpują rozbudowaną definicję stroju roboczego w myśl przepisów o warunkach higienicznych w zakładzie fryzjerskim.
I my się do tego stosujemy. Czyste stroje zmienne. Było tutaj tylko jedno zastrzeżenie do sanepidu, że chodziło o dziewczynę w bikini, że ona po prostu tam musi za jakieś koronki doszyć i ten, ale ja nie mam przeciwwskazania, żebym nie chodziła w bikini.
Pracujące tu panie Ewelina i Violetta w swoich strojach nie dostrzegają niczego niestosownego, ba, w ogóle zdają się ich nie dostrzegać.
Robimy to, co lubimy, a że w takich strojach to jest tylko dodatek.
Marketingowa wartość dodana, czy może raczej zdjęta, rzeczywiście działa. Na brak klientów skąpo odziane fryzjerki nie narzekają.
Starsi klienci tak może bardziej no, na luzie. Ci młodsi tak się bardziej krępują.
Ale kiedy już się przełamią, najchętniej nie wstawaliby z fotela.
Właśnie kolega już drugi raz był ze mną teraz. W ciągu 2 tygodni. No i tak chodzimy co 2 tygodnie. Troszkę włoski odrosną i przychodzimy z powrotem.
Być może salon, w którym fryzjerki strzygłyby w prawdziwych strojach roboczych, też zrobiłby furorę. A przynajmniej z sanepidem byłby spokój.
Swoboda jest.
Ale to wcale nie wzmożona czujność organów może położyć świetnie prosperujący interes.
Przed naszym tutaj przyjściem razem z kolegą był tutaj salon Bikini.
Na fryzjerki w bikini postawił 6 lat temu jeden z salonów w Krakowie. Początkowo wszystko szło świetnie, dopóki panowie się nie napatrzyli.
Później jakoś chyba jednak nie zdało to egzaminu, skoro nie ma tego salonu już tutaj.
Albo po prostu żony klientów dowiedziały się, do jakiego fryzjera chadzają mężowie, no i było im łyso. Urzędowe inspekcje przyprawiają zwykle przedsiębiorców o mocny ból głowy, zwłaszcza gdy kontrolerzy chcą poznać całą nagą prawdę o firmie. Choć akurat w tym przypadku fryzjerki chyba nie muszą się obawiać, nie mają przecież niczego do ukrycia. Maciej Mazur, Fakty.